Dzień dobry, kolejne przecieki do nadchodzącego update'u w Pet Simulator X. Zapraszam Was bardzo serdecznie, bardzo ślicznie i na pierwszy rzut oka mamy tutaj chesta. To jest White Chest, który będzie dodany w nadchodzącym update'cie i okazuje się, że to już jest potwierdzone. Następny update 12 listopada, czyli w sobotę. To będzie taki długi weekend, bo 11 mamy święto, więc pewnie nie pójdziecie do szkoły. Więc mega super. Już mamy nową White Chesta i prawdopodobnie ta skrzynka tutaj, słuchajcie, odpowiada. Przejście będzie w Voidzie, prawdopodobnie jakaś skrzynka. Tak, takie są spekulacje, że w Voidzie będzie taka dodatkowa skrzynia. Nie wiadomo, czy będzie nowa waluta, jeszcze tego nie wiemy. Tutaj w lepszej jakości od RBXGLX ta skrzynia. Mamy też nowy prawdopodobnie, albo to będzie Game Pass. Nie wiem, co ten Game Pass będzie. To ikonka jest, słuchajcie, prawdopodobnie z Pet Simulator X, tego jeszcze nie wiemy, to też nie jest potwierdzone, ale może to być ikonka jakiegoś Game Passu, który będzie zwiększał siłę petów albo, kurka, nie wiem co szczerze, może więcej petów będziemy mogli dzięki temu zakładać. No i jak widzicie, na potwierdzenie tego, że ludzie pracują nad nowym update'em Pet Simulator X, tutaj jest 11, 12 update, nowa gra została założona, gdzie testują te nowe zmiany, które będą wprowadzone. Dodatkowo chcę wam przypomnieć, że już wczoraj pisałem o tym, że jeżeli chodzi o aktualizację do Pet Simulator X, to słuchajcie, tutaj w tym wypadku, kurka, zawiesiłem się, przepraszam, bo pomyślałem sobie o Wojanie, bo tu Wojan jest chyba, to jest prawdziwe jego konto, nie jestem pewien. <laughs> Nie wiem, czy ja go zaprosiłem, on chyba to przyjął, ale teraz mnie zaprasza. Nie wiem, słuchajcie, ale wydaje mi się, że nie mogę przyjąć, tak jakbym już to przejął i coś się zbagowało, nie wiem, słuchajcie. Ale słuchajcie, wracając do tematu, w Pets mówiłem o tym, że prawdopodobnie będziemy mieli nowe, jakaś opcja, która będzie przydatna, bardziej nie, że będzie jak nowe pety, tylko bardziej jakieś opcje takie, które ułatwiają grę i na przykład lokowanie petów, że możemy sobie tutaj dać, że pecik będzie zamknięty, nie będziemy mogli go przerobić, sprzedać i tak dalej, i tak dalej, więc naprawdę mega spoko. Jeżeli chodzi o moje pety, no to jak widzicie tutaj już mam dwa w hardkorze Rainbow Rich Caty, będzie tego oczywiście więcej. No i co? Do zobaczenia, życzę miłego dnia wam wszystkim.